A? Gdzie ja jestem? Co tu się dzieje? Kiedy ja jestem? Kim ja jestem? Nic nie pamiętam. Jest to tak dziwnie. Co? Ja żyję? Czy umarłem? Co to za szatno? Coś tu nie jest. Nie wiem co to jest. Wygląda mi na jakąś taśmę czy coś w tym stylu. Kurde. Nie mam pojęcia, co się dzieje. Może coś tu zrobił? Nie wiem. Zobaczmy.
Hej, Ogromek, zapewne nic nie pamiętasz, ale musisz dokończyć naszą misję. Ogółem to z tego, co mam tobie do przekazania, to jesteś aktualnie w nigdzie, dosłownie nigdzie. Ale zaraz to się skończy po tym nagraniu. Będziesz musiał przejść pewien etap, potem przejdziesz następny i tak aż dojdziesz do samego końca. I dzięki temu odzyskasz swoje wspomnienia. Mam nadzieję, że było to dość przydatne. I w sumie to tyle.
Witamy, nowy przyszły inwestorze w korporacji iPods Akibnem, największym konglomeracie, który zajmuje się handlem ludźmi. Zapewne zastanawiasz się, czemu akurat miałbyś wybrać naszą firmę. Otóż powodów jest dosyć sporo, ale musimy zacząć od samego początku. Czemu nasza korporacja jest tak bardzo wspaniała? Oferujemy idealny, zerowy czas godzin pracy. Wystarczy tylko, że będziesz miał swoich niewolników. Znaczy, dobrowolną pracę, która będzie pracować za ciebie w twoich fabrykach. Czyż nie brzmi to idealnie? Niech żyje progres! Nasza korporacja iPods Akibnem jest znana ze swojej długiej działalności. Posiadamy już bardzo wieloletni staż, więc powinieneś w nas inwestować, bo jesteśmy w tym bardzo dobrzy. Otwórz swoją placówkę z dobrowolną pracą już dzisiaj, a zyski zaczną zalewać twoje oczy, że nie będziesz mógł już nic widzieć. Nie trać czasu, już teraz musisz zadzwonić pod nasz numer, a staniesz się bogaty.
O, witaj. Halo? Hej. To zapewne pierwszy dzień twój pracy tutaj. No cóż, podam tobie najważniejsze rzeczy. Nie wnikaj, czemu ja już tutaj nie pracuję, a czemu ty teraz tu jesteś. <laughs> Cóż, pewnie będziesz chodził, będzie znał ten kod. Z tyłu, znaczy to jest chyba najważniejsze, bo z tyłu jest taki twój akumulator, co nie? Ogółem nie było podpięcia pod zasilanie takie, wiesz, centralne, więc masz tu swoje osobne. Jeśli się rozładuje, to będzie niefajnie. Po lewo masz ten taki dziwny panelik, co nie? Masz na nim takie cztery przyciski, obok tego jest kolejna wentylacja, żebyś się nie udusił, co nie? Bo to jest potem, to jest taka kanciapa i nie za fajnie by było, jakbyś się udusił. Tutaj masz do zamykania drzwi po prawo, masz do zamykania tego wenta, co nie? Jeżeli jakieś, bym powiedział, nieprzyjemne rzeczy by się działy. Oraz te takie zielone to jest do zamykania wentu, którego masz z tyłu, co nie? Ogółem te drzwi w prawo to jest twoje jedyne wyjście i lepiej, żebyś je pilnował. Nie pytaj czemu, ale no, lepiej, żeby pozostały otwarte, bo bardzo dużo prądu biorą z tego akumulatora, którego skleiłem, co nie? A i to w sumie tyle, no to chyba powodzenia, czy coś, nie wiem. A, musisz jeszcze taką pewną rzecz tutaj zrobić, ale to chyba się dowiesz już samemu, co nie?
Co?
Dziękujemy za korzystanie z naszych usług.
Co tu się dzieje? No ale tu cholernie ciemno jest. Dobra, nie wiem, co mam robić. Co to niby ma być takiego? Nie wiem, sprawdzę te drzwi. Aha, tu mamy korytarz. Drzwi do przodu, drzwi tam. To chyba do tego okna. Ale to jest pusto. Tak dziwnie trochę. Ale to długi korytarz jest przynajmniej, bo będę słyszał, tu już coś będzie. Dobra, czas posprawdzać te kamery. Co to jest za jakość? Fu! Co to jest? Nic praktycznie nie widać przez to. Co? Ale okropne. Fu. O Jezus. Pojawiło... Co to za jakieś twarde gówno? Czym ty jesteś? Fu. Jakieś czarne gówno. Co to jest? Na co ja właśnie patrzę? Chyba to wyłączę zaraz. Nie wytrzymam.
Co? Jak ty mnie nazwałeś? Twarde gówno? Twarde gówno? I zaraz pokażę twarde gówno! Gówniarzu! Kurwa, czemu ty oglądasz moje scenie? Zaraz się do ciebie. Zrobię z ciebie miazgę. Zaraz ciebie nie będzie. No, skakał do wenta. Szybko, ja też.
No kurwa! Możesz zamykać te drzwi, mam w dupie. I tak się zmieszczę. Przytam. Jest wiele dróg wyjścia tutaj. Nie uciekasz od tego. Kurwa, otwieraj te drzwi, zasrańcu. Nie będziesz tu siedział przez cały czas. Dobra, muszę znaleźć inną drogę. Tędy pójdę, tak, tędy pójdę. Będzie lepiej. O! Widzę cię! Jestem, ty jesteś dopiero paskudny. Znajdę cię, zmiażdżę cię. Będziesz papką, będziesz twardym gównem. Okej, chyba użyję to. Co robi ten przycisk? Stary, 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 poratuj, poratuj, stary, stary, poratuj. Jakie jest hasło do Wi-Fi? Halo, halo, potrzebuję, potrzebuję teraz, szybko, bo zaraz spłonę. Szybko, muszę oglądać. Halo, jakie jest hasło Wi-Fi? Pomóż, halo, halo. Cześć, Gromek. Widzę, że udało ci się przejść pierwszy etap. Mam nadzieję, że nauczyłeś się czegoś. Otóż w twoim pokoju pojawił się taki oto mały telewizorek. Nie mam pojęcia, co on robi. Nie mogę ingerować w ten świat. Tylko ty możesz, bo mnie tu fizycznie nie ma. Więc nie wiem, odpal go czy coś. Też nie wiem, co tam jest.
Dziś pamiętam, jak nasi rodzice opowiadali nam o bohaterskich czynach Rycerza 1 i jego świty, a zwłaszcza kiedy pokonali największego wroga naszego świata, samego SKKF. Ale dzisiaj, było to już 100 lat temu prawie chyba. I dzisiaj, na tym miejscu, gdzie rozpoczęła się ta bitwa, Co? Ja nic nie rozumiem, ale... Co? To mi nic nie mówi, to nie jest podpowiedź, to są jakieś... Nie wiem, o co chodzi kompletnie. To jest bez sensu, co? Czemu znowu jest ciemno? Kurna, znowu jestem w tym miejscu. <laughs> Znów ten Fajfus dzwoni! Zamknij się!